Siemanko, cześć, z tej strony Igor, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj odcinek ze żniw, kosimy trzeci dzień. Żyto stoi właśnie tutaj sobie Perkins, autosanka. Pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem. I dzisiaj nagrywam telefonem. Czemu nagrywam telefonem? Ponieważ kamerka mi się rozładowała. Muszę zmienić baterię. A więc następny film z koszenia owsa już będzie nagrywany kamerką. Bizon kosił u nas jedenasty sezon, więc oglądajcie i napiszcie w komentarzu hashtag zielony, to przypnę wam serduszko. Miodowy Bizon Z zero pięćdziesiąt sześć, rocznik produkcji tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty ósmy. Model łamane na pięć. Jesteśmy jego drugim właścicielem. Wcześniej nie pracował na jakichś dużych hektarach. Oryginalny kolor. Wszystkie opony oryginalne oprócz lewej od schodków. Zaczynamy wysypywać ziarno na przyczepę. Trzecia przyczepa z tego pola. Bardzo dobry plon żyta. Będzie też filmik z koszenia żyta, pszenżyta jarego. W tym roku pierwszy rok będziemy to siać. Zobaczymy, jak będzie plonować. Jak na razie nie byliśmy, nie patrzyliśmy, ale żyto pięknie w tym roku plonuje. Wszystkim polecamy siać pszenżyto i żyto.
Ursus C trzysta sześćdziesiąt trzy P, osiemdziesiąty dziewiąty pr-, rocznik produkcji. Dach ma tylko malowany, nieoryginalny dach. Malowany oryginalnie był biały. No i tak. Czubaty zbiornik nasypany. Kombajn Bizon bardzo pięknie przemłaca nasze żyto. Do przodu troszkę. Kombajnista ruszy. Będziecie mieli też odcinek z koszenia owsa, ż-, pszenicy i pszenżyta. Może nawet będzie jeszcze jeden, dwa odcinki może będą z owsa, ale nie wiem. Dobrze. Dziękuję Wam za ten film. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napiszcie hashtag zielony, to przypnę Wam serduszko. Do następnych filmów. Cześć!